Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj Wam zaprezentujemy skrypt na ogłoszenia. Autorem skryptu jest e, osoba wyświetlona na ekranie. E, dobra, e, dobra. Pierwsza podstawowa rzecz to jest e, komenda do reload skryptu, czyli ironcode kropka ogłoszenie. I tu nie jest tabowane, ale piszemy reload i przeładowano skrypty. Jak napiszemy lub się pomylimy, to będzie na końcu usek ironcode ogłoszenie. Dobra. Damy teraz ogłoszenie i mamy dwa y, komendy. Sat i title. Sat y, tak działa. Title tak działa. E, permisja. Taka jest permisja. E, kropka ogłoszenie, kropka O C. Taka jest permisja. Mogę Wam pokazać nawet, jak działa. Deop elitwtf. Dobra. Mamy ogłoszenie sat E. Dobra, i nie mamy permisji. Dobra. Yy, jak teraz odpalamy, od, wezmę se na konsolę opa, dam permisję, dam se yy, bo tak jak mówiłem, wezmę se, dam rangę właściciel, pan Z właściciel, dobra, dobra, dałem, dało mi rangę właściciel, oczywiście E P nadal nie ma, ale ogłoszenie już mam tabowane i oczywiście już można. Dziękujemy za oglądanie. Następny skrypt to będzie na y, K R, który się pojawi jutro od szesnastej. Goodbye!